Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku kupię sobie skina do kiełka, e, a mianowicie to skina księżycowy kiełek, e, ale nie tylko, także słuchajcie, zanim to wszystko, no to na samym starcie zostawcie oczywiście suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu skin, a ja przypnę wam serduszko. No teraz słuchajcie, myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu najpierw zanim kupię sobie, słuchajcie, tego skina do kiełka, no to najpierw sobie oczywiście przejdę do wyboru zadymiarzy i wybiorę sobie kiełka i pokażę wam w ogóle, jakie skiny do kiełka mam, a więc zjeżdżam sobie oczywiście tutaj na dół, wybieram oczywiście kiełka i jak widzicie mamy tutaj e, aktualnie skina tropikalny kiełek. Kiedyś oczywiście e, kupiłem sobie tego skina i co ciekawe, no jak widzicie tylko tak naprawdę tego skina mam do kiełka, a w dzisiejszym odcinku kupię sobie kolejnego skina, więc właśnie w tym momencie jak widzicie m, kupię sobie e, księżycowego kiełka, e, przeszedłem właśnie do sklepu i co ciekawe, jak widzicie mamy również e, aktualnie przecenę na tego skina, także sobie go kupię na przecenie, więc całkiem fajnie się złożyło, więc w takim razie słuchajcie, klikam sobie oczywiście w tą ofertę, no i pora wydać te siedemdziesiąt dziewięć gemów, więc wydaję oczywiście gemy i kupuję tego skina. I co ciekawe, jest to w ogóle, słuchajcie, no najdroższy skin, jak mogliście zauważyć wcześniej, jak wam pokazywałem te skiny do kiełka, jakiego da się kupić. E, w takim razie wydaję gemy, proszę bardzo, i w tym momencie właśnie e, pojawiła się na ekranie animacja odblokowywania tego skina, e, a mianowicie skina księżycowy kiełek i mam go w tym momencie już na moim koncie. E, w takim razie oczywiście e, przechodzę sobie tutaj znowu do wyboru zadymiarzy, zjeżdżam sobie tutaj na dół i przemieniam sobie tego skina na e, księżycowego kiełka. Wybieram sobie oczywiście kiełka, no i teraz pora tego skina przetestować. W takim razie widzimy się w grze. Okej, więc jak widzicie, ja już jestem w gierce i słuchajcie, co ciekawe, mamy akurat mapę Wzburzona Pieczara, więc to niestety nie jest to e, jakaś bardzo ciekawa mapa akurat e, pod e, kiełka, nie jest to dobra mapa, mapa przede wszystkim pod niego, e, ale mam nadzieję, że tutaj jakoś fajnie pójdzie. E, Okej, jak widzicie, pierwsza skrzynka już jest zniszczona, muszę uważać, bo tam jest Edgar i on już ma naładowanego ulta tak naprawdę w tym momencie. Tam ktoś został pokonany, e, jakiś Daryl e, chyba, więc słuchajcie, okej, muszę uważać, bo w tym momencie to może być mój koniec i niestety, no tak, ten Edgar właśnie mnie pokonał. W takim razie od razu pora na kolejną gierkę, no i słuchajcie, mam nadzieję, że tutaj pójdzie lepiej i naprawdę, no muszę uważać na takich właśnie zadymiarzy na blisko, bo to może być dla mnie problem. E, jak widzicie, co ciekawe, tutaj mamy fajnie ułożone dwie skrzynki e, obok siebie, więc to na pewno będzie dla mnie e, no po prostu czymś na, no, czymś fajnym, bo jak widzicie, mam w tym momencie już dwa Power Cubesy, tutaj sobie e, postaram się zniszczyć kolejną, żeby mieć już trzy, e, więc okej, jak widzicie, no ten skin naprawdę ma e, fajne animacje też strzału, także no naprawdę fajnie się ten skin prezentuje, jest to no aktualnie no najdroższy skin do kiełka, jakiego w ogóle można mieć. E, oczywiście, więc w sumie co ciekawe, mam najtańszego skina do kiełka i tak samo najdroższego skina do kiełka, bo są to moje dwa skiny. Okej, jak widzicie, tutaj ktoś jest, chyba jakaś Shelly, tak mi się wydaje, że to była, chociaż nie jestem do końca pewien, e, bo nie za bardzo zwróciłem na to uwagę, ale na pewno ktoś tam, słuchajcie, był. E, muszę na pewno uważać, no i mapa to pod kiełka, no raczej nie jest, bo to jest mapa oczywiście na zadymiarzy na blisko. E, no ale jak widzicie, też tutaj coś tam się staram zrobić i mam nadzieję, że e, no jak widzicie, mam już czwarte miejsce, więc na pewno jest lepiej niż w poprzedniej gierce. E, teraz mam nadzieję, że uda mi się pokonać tamtą osobę. Dobra, bardzo ładnie, udało się. Mam już trzecie miejsce, tam jak widzicie mamy w krzakach Rosę. E, no i fajnie byłoby ją pokonać, ale w tym momencie ja też muszę się, słuchajcie, podleczyć. E, trochę obrażeń tej Rosie zadałem.
No ale na pewno muszę też y, na nią uważać, e, nawet tak naprawdę to bardziej ja muszę na nią uważać niż ona na mnie, bo tak naprawdę ona może być w każdym momencie tutaj gdzieś obok mnie i może tak naprawdę mnie pokonać, no a ja tak nie do końca, e, bo ja jedynie mógłbym tutaj spróbować przez ściany. Oczywiście mam też naładowanego ulta, także w każdym momencie mogę sobie z niego skorzystać, ale jak widzicie, tam mamy teraz walkę i w tym momencie została ze mną Shelly, którą wcześniej zauważyłem. I słuchajcie, teraz użyję sobie ulta, ale niestety to chyba mi wiele nie da. E, chociaż słuchajcie, no udało się tutaj e, przetrwać jeszcze. Może słuchajcie, użyję sobie gadżetu, bo to mi pozwoli od razu naładować sobie, słuchajcie, ulta. E, w tym momencie sobie używam właśnie tego ulta, okej, i szukamy sobie, słuchajcie, tej Shelly, ale niestety jej totalnie nie widzę. Ona coś czuje, że może być gdzieś tutaj. No niestety jej nie ma, więc nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Okej, ona była totalnie przy mnie, ona była totalnie przy mnie, ale niestety to jest mój koniec. Ale drugie miejsce też dobrze. W takim razie pora na kolejną gierkę. No i jak na to, że Kiełek nie jest jakimś mocnym zadymiarzem na tą mapę, no to słuchajcie, poszło naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze. W tym momencie, słuchajcie, prawie mi się udało pokonać tamtego em, gracza. E, tamten Dynamike, okej, właśnie w tym momencie już został pokonany. E, teraz mamy tam, jak widzicie, Ems, która, słuchajcie, chciała sobie wziąć tego Power Cubesa. No tutaj chciałbym ją, słuchajcie, trochę poatakować, zobaczymy. Na razie ta Ems troszeczkę tak ucieka ode mnie, ale dobra, w tym momencie ją trochę zaatakowałem. Też muszę uważać, bo tutaj już Amber sobie niszczy skrzynkę, trochę mnie też ona zaatakowała, ale ja ją również. No to słuchajcie, myślę, że teraz fajnie byłoby sobie po prostu zniszczyć tą skrzynkę, żeby mieć już drugiego Power Cubesa. Okej, widzicie, sześć osób już jest na mapie razem ze mną, więc oprócz mnie pięć. Mamy, jak widzicie, po prawej stronie na górze kolejną skrzynkę, więc ja teraz się, słuchajcie, na tym właśnie skupię, żeby pozbierać sobie jak najwięcej Power Cubesów, bo to może mi naprawdę tutaj jak najbardziej pomóc. E, Okej, zobaczmy, czy kogoś nie ma w krzakach. No tutaj na razie nikogo raczej nie widzę. Tam ktoś może być, ale słuchajcie, no raczej nie ma. Raczej nie ma, okej, pięć osób zostało, dobra. Zobaczmy w takim razie, czy jest ktoś tutaj. Okej, jak widzicie, mamy tam po lewej stronie Rico. E, no i on ma sześć Power Cubesów, także no słuchajcie, całkiem sporo. I on może być całkiem dla mnie mm, niebezpieczny. E, ale słuchajcie, ja też mu zadałem sporo obrażeń i w tym momencie jestem w takim miejscu, że tak naprawdę już prawie zostałem pokonany i okej, na szczęście udało mi się jakoś to e, przetrwać, ale tam był też, słuchajcie, Darryl, na którego muszę na pewno, słuchajcie, uważać. Na pewno też muszę się teraz podleczyć. No i słuchajcie, jest pewien problem teraz. Okej, mamy tam jakąś osobę, mamy tam jakiegoś gracza. E, udało mi się go tutaj jakoś trafić. E, no dobra. E, mamy czwarte miejsce i słuchajcie, coś czuję, że jest duża szansa na to, że niestety już lepszego miejsca się nie uda tutaj zająć, ale oczywiście się postaram. Ale czwarte miejsce, okej, mamy już trzecie, więc jest dobrze, jest dobrze, nawet mamy drugie miejsce i mamy znowu wielkie starcie. Dobra, to jest, słuchajcie, coś niesamowitego. Teraz pytanie, gdzie jest jakiś jeszcze gracz? Okej, jak dzisiaj mamy tutaj tego Daryla, ja spróbuję sobie użyć ulta w tym momencie i użyłem go właśnie. Jakbym, słuchajcie, wygrał z tym Darylem, to by coś było naprawdę niesamowitego. E, zobaczymy, czy tak rzeczywiście będzie. E, postaram się oczywiście, jak widzicie, no jest tutaj blisko, e, ale uwaga, jak to się zakończy, jak to się zakończy. E, Daryl, słuchajcie, ucieka. E, okej, Daryl ucieka, też ja, słuchajcie, w tym momencie mm, jestem w strefie i niestety, no okej, no drugie miejsce i tak poszło dobrze. A więc to, słuchajcie, znowu udało mi się zająć drugie miejsce, więc znowu naprawdę bardzo dobre miejsce. I słuchajcie, teraz już na pewno nie będzie aż tak dobrze, ponieważ coś czuję, że ten Miko mnie pokona. E, coś takie mam przeczucie, chociaż może uda mi się go pokonać, chociaż nie no, słuchajcie, tutaj niestety on mnie jeszcze spowolnił w tym momencie i to może być mój koniec. E, no i tutaj niestety już aż tak dobrze nie poszło, mamy dziesiąte miejsce. W takim razie pora na kolejną grę, no i mam nadzieję, że tutaj już pójdzie mi przynajmniej lepiej niż dziesiąte miejsce, ale słuchajcie, no ja tak naprawdę nie narzekam, bo no nie oszukujmy się, idzie mi naprawdę bardzo dobrze, biorąc jakby ogół moich wszystkich gier tutaj tym skinem na tej mapie, e, naprawdę no idzie dobrze, tak naprawdę zająłem dwa razy nawet drugie miejsce do tej pory, e, także no serio tutaj e, jak najbardziej e, jest okej. Dobra, słuchajcie, e, jedna osoba już e, zginęła, więc no mam już na pewno lepsze miejsce niż e, dziesiąte, które zająłem w poprzedniej gierce. E, okej, tam jak widzicie mamy walkę, tam jak widzicie mamy walkę. E, Shelly miała całkiem mało życia, ale słuchajcie, niestety no nikt jej nie pokonał. Okej, w tym momencie ja spróbuję tutaj e, lekko zaryzykować i niestety no właśnie, to ryzyko się mi nie opłaciło, bo jak widzicie w tym momencie e, no Bull mnie pokonał. E, chciałem zaryzykować, żeby zebrać tutaj e, Power Cubesy, ale niestety no nie opłaciło się. No i słuchajcie, ogólnie to cały czas klikałem zagraj ponownie i słuchajcie, no oczywiście udało mi się tutaj e, parę gierek e, wygrać tak jakby i mam, słuchajcie, za to Star Dropa e, dopiero teraz, więc słuchajcie, e, jak widzicie, niestety jest to rzadki Star Drop, a w nim mamy sto po dwa trzy P D, także traf nie najgorszy. I słuchajcie, w tym momencie również e, oprócz tego, że odebrałem sobie tego Star Dropa, zrobię coś jeszcze, a mianowicie zrobię coś naprawdę ciekawego na moim drugim koncie. A więc jak widzicie, ja już właśnie jestem na moim drugim koncie, w takim razie słuchajcie, no przejdę sobie do karnetu zadymiarskiego i w tym momencie, jak widzicie, mam tutaj do odebrania kredyty. I w tym momencie je odbieram i słuchajcie, to co się za chwilę wydarzy, będzie to coś naprawdę bardzo fajnego, ponieważ jak widzicie, w tym momencie odblokowuję sobie nowego zadymiarza na moim drugim koncie, także słuchajcie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jak widzicie, jest to Emz, także mam nowego zadymiarza na moim drugim koncie, również sobie oczywiście kupiłem e, skina na moim głównym koncie, e, także naprawdę bardzo fajnie, słuchajcie, teraz e, kolejnego zadymiarza, którego będę odblokowywał, no niech to będzie, słuchajcie, Pam, niech to będzie Pam, wybieramy sobie w takim razie tutaj Pam, teraz do niej będą wędrowały kredyty na moim drugim koncie. No i słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem oraz e, suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!